Sponsorem materiału jest P K N Orlen.
Dzień dobry Państwu, Adrian Stankowski, witam w studiu Telewizji Republika na Forum Gospodarczym w Krynicy Górskiej. W studiu pan Wojciech Majka z firmy, która i nazwa już jest dość zagadkowo brzmi, z firmy Sok z Gór.
Sok z gór Z P O, Janusz Koza, który jest producentem soku z gór.
I co to jest za soki, skąd, z jakich gór jesteście?
Jesteśmy z Łącka, soki są tłoczone w Łącku. Posiadamy swoje sady, swoje owoce, z których tłoczymy soki. Pomysł w zasadzie narodził się kilka lat temu, kiedy Janusz Koza, mój znajomy, będąc za granicą, zobaczył, że takie soki są tłoczone i postanowił takie soki też tłoczyć w Polsce.
No, o firmie zrobiło się dosyć głośno, kiedy rozpoczęliście współpracę z, no, z wielką firmą P K N Orlen.
To prawda, głośniej zrobiło się właśnie wtedy, chociaż soki są już troszkę dłużej na rynku, natomiast faktycznie to P K N Orlen jako polski producent zwrócił uwagę chyba jako pierwszy na takie małe, rodzinne firmy, jaką jesteśmy, i to właśnie Orlen wyciąga rękę do takich producentów, którzy faktycznie rodzinnie wytwarzają takie produkty, dbając o jakość i dbając właśnie o to, aby te produkty trafiały jak najszerzej właśnie do polskich konsumentów. Cieszymy się z tego bardzo. Widzimy już tego pozytywne efekty. Mamy nadzieję, że ta współpraca będzie owocowała z korzyścią dla wszystkich stron, a najbardziej dla naszych, jak ich nazywamy, miłośników soków z gór, czyli dla tych wszystkich, którzy cenią sobie jakość i szukają takich wyjątkowych produktów jakościowych pod względem smaku również, soków, które z założenia postanowiliśmy, że będą najwyższej jakości, najwyższej, jaka tylko jest możliwa.
O samym soku jeszcze za chwilę, ale no, P K N Orlen to jest gigant, w, w, jeśli chodzi o przedsiębiorstwa polskie. Czy dacie radę z, z, ze spełnieniem zamówień tego wielkiego przedsiębiorstwa?
Dzisiaj już mogę odpowiedzieć, że tak. Dlaczego? Dlatego, że dajemy radę. Dawaliśmy też wcześniej. Natomiast kwestia jest taka, że duży producent, który Też patrzy nie tylko pod kątem zamówień, ale także patrzy pod kątem rozwoju tej współpracy. To jest bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ
W jaki sposób patrzy na rozwój współpracy?
patrzy też na, tak, dokładnie, patrzy też na takie możliwości, na, na, na możliwości rozwoju nie tylko teraz, ale także w przyszłości i krok po kroku jakby ta współpraca się rozwija, czyli to nie są gigantyczne zamówienia od samego początku, ale jest to rozwój jakby tej współpracy krok po kroku. I dzisiaj już mamy taką sytuację, że zarówno, za, zarówno zaplecze, jak i surowce mamy zabezpieczone pod, pod kątem właśnie takich, takich dużych graczy na rynku, jakim jest właśnie Orlen.
No właśnie, a czy zwiększenie produkcji nie spowoduje spadku jakości? Bo te soki, no, jak rozumiem, tym się mają wyróżniać, że, że są wy, wyjątkowej jakości.
Jest taka pułapka, w którą wpadają producenci. My żeśmy sobie powiedzieli od samego początku z Januszem, że tłoczymy soki takie, żeby nasze dzieci je chciały pić i żeby się naszych sąsiadów nie wstydzić. Dzisiaj mamy taką sytuację, że sąsiadów się nie wstydzimy, a dzieci nie, nie, nie chcą po prostu od soków odejść. Bardzo dbamy o to, aby ta jakość była najwyższa, jaka tylko jest możliwa i będziemy tego na pewno pilnować.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był pan Wojciech Majka z firmy Sok z Gór. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Sponsorem materiału był P K N Orlen.